Są takie osoby, które starają się pomóc świętemu Mikołajowi przed świętami i spełniać marzenia tych, którzy sami tych marzeń spełnić nie mogą. I mamy taki list. Nie piszę, by prosić o coś dla siebie. Moje gwiazdkowe marzenia są nie do spełnienia. Wystarczy mi twoja podobizna. Te święta nie będą zbyt wesołe, bo spędzone tylko z mamą. Proszę nie dla siebie, ale dla niej, byś spełnił jej gwiazdkowe marzenie o kolczykach, bo sama jeszcze nie mogę tego zrobić. Fajnie, że jesteś i spełniasz marzenia. Pozdrawiam, Dominika.
I to był list do świętego Mikołaja i on trafił do świętego Mikołaja, właściwie do pomocników świętego Mikołaja.
Mhm. No właśnie, z nami goście pan Zbigniew Reiss, założyciel strony www.listydomikolaja.pl, Kasia Szkudlarska, elf Świętego Mikołaja, która pomaga w prowadzeniu strony, i Julka, córka pana Zbyszka, która też pomaga w prowadzeniu tej strony, tak?
Witam serdecznie.
Julka, a jak ty się czujesz jako ośmiolatka w roli takiej osoby, która spełnia marzenia innych, pomaga spełniać te marzenia?
No dobrze.
Dobrze się czujesz, tak?
Tak.
A na czym polega twoja praca? Jak pomagasz świętemu Mikołajowi?
No, czytam listę.
I co potem?
No i tata.
No i segreguję je, pomaga mi też często jakby podzielić, że ten jest wzruszający, ten jest zwykły, pisany z rodzicami. W ten sposób pomaga, no bo ośmiolatek inaczej pomóc nie może w akcji.
Panie Zbyszku, ile tych listów przychodzi?
Oj, w tym roku mamy ich już ponad 2000, z czego to są listy zwykłe, ale też te wzruszające.
A co to znaczy zwykłe? Znaczy, bo ja rozumiem wzruszające, tak? A zwykłe?
Zwykłe listy to są pisane generalnie z rodzicami. To widać po tych listach, że to są jakby teksty, które dziecko pisze z rodzicem.
Mhm.
Kochany Mikołaju, chcemy laptopa, chcemy telefon komórkowy, piłeczkę i tak dalej.
Mhm.
Czuć, po prostu my czujemy, nasza percepcja nas raczej nie zawodzi i wiemy, że te listy są pisane właśnie z rodzicami i te marzenia będą spełnione.
Tak. A te romantyczne, te
Natomiast
Wzruszające.
wzruszające?
wzruszające listy to są listy od dzieci przede wszystkim z ubogich rodzin, od dzieci, które często nie dostają nic tak naprawdę na święta Bożego Narodzenia.
Mhm.
I my,
Powiedział pan, że 2000 listów, a ile z tych 2000 uda się spełnić?
może tak, 2 lata temu udało nam się spełnić, wysłać paczuszki do 200 dzieci.
Mhm.
Po drugiej wizycie u Państwa w programie ta liczba się podwoiła. 400 paczuszek wyszło do dzieci, z tym, że chciałem tutaj zaznaczyć, to nie my wysyłamy te prezenty, tylko jakby ten cały wolontariat, wszyscy ludzie w Polsce, a mamy naprawdę wspaniałych ludzi, wspaniałych Polaków, którzy przed świętami mają Tak wielkie serducha, zgłaszają się sami, bez żadnej nawet promocji w mediach.
Mhm.
Po prostu znajdują stronę, czytają te listy i przysyłają do nas maile.
Mhm. Czyli wy jesteście pośrednikami.
Dokładnie. My kojarzymy jakby...
Pomocnicy Świętego Mikołaja.
Tak, wysłannicy od Świętego Mikołaja.
Kasiu, jeżeli tak mogę oczywiście do elfa się zwracać. Na czym polega twoja praca?
Na czym polega moja praca? Tak jak Julka powiedziała, również segreguję listy, czytam wszystkie, dzielę na wzruszające, zwykłe. Później odbieram swojego jakby elfickiego maila, na który przychodzą wiadomości odnośnie tego, kto by chciał pomóc. I przypisuję dany list do danej osoby. Wysyłam adres razem z tak zwanym listem od Świętego Mikołaja i wtedy te osoby działają.
Mhm. Dziś mamy wtorek, do Wigilii zostało kilka dni. Czy to nie jest za późno, żeby przyłączyć się do takiej akcji, żeby jeszcze spełnić jakieś marzenie?
Zdecydowanie nie, zawsze jest dobry czas.
A jak możemy pomóc, jeżeli ktoś nas w tej chwili ogląda i myśli sobie, super pomysł, nie słyszałem o tym, chciałbym się w to włączyć.
Nie jest... To proszę Państwa, wchodzimy na stronę www.listydomikołaja.pl,
www.listydomikołaja.pl.
szukamy sobie wzruszających listów i taki list kopiujemy i wysyłamy do nas na adres biuro@listydomikołaja.pl. My postaramy się jak najszybciej odpisać i wysłać adres do dziecka, które jest w potrzebie. I mamy też taką jakby instrukcję wysyłania tych listów, czyli no, mamy krótki czas, więc tam jest taka prośba, żeby wysyłać to pocztą kurierską. To nie muszą być spełnione prośby, konkretne spełnione prośby, to mogą być delikatne, małe upominki. Chodzi o to, żeby przekazać tym dzieciom ten duch świąt, żeby te dzieci wiedziały, że ktoś o nich pamięta. O to chodzi.
To my się do tego apelu przyłączamy, zachęcamy do odwiedzania strony i do włączenia się do tej pomocy.
Listy.
Polacy pokazują, że w potrzebie potrafią się łączyć i potrafią pomagać. Uczestniczyliśmy w akcji w wielkiej zbiórce żywności. 620 ton żywności udało się zebrać i pomóc tym, którym brakuje jedzenia, więc wierzymy, że święty Mikołaj też pomoże. Dziękujemy bardzo.
Teraz, drogie elfy, do roboty, do roboty, bo czasu mało.
A czy jeszcze można coś?
Biegniemy, biegniemy.
Czy można jeszcze coś powiedzieć?
<laughs>
Ja chciałem podziękować, bo wokół nas jest też całe mnóstwo wolontariuszy, którzy pomagają nam w inny sposób. Na przykład taki mój kolega Łukasz Oleniuk zbudował nam specjalny, specjalistyczny system, który obsługuje tą stronę. Pan Michał Trawka zaprojektował nam stronę. Filip Wentland zrobił nam spot.
Panie Zbyszku, ja myślę, że się
I musiałbym tu wymieniać jeszcze chyba z 2 godziny.
wszystkich wymienić nie da. Dziękujemy wszystkim tym, którzy pomagają i na tych, którzy chcą pomagać.
Dziękuję.
Czekamy i wierzymy, że jeszcze się włączą. Jeszcze raz dziękujemy.
Listy do Mikołaja.pl, a my teraz o tych ozdobach, które pokazywaliśmy.
No właśnie.
Proszę spojrzeć, co można zrobić z osiki.